Jo dzisio, jo dzisio właśnie, ja.
To są śruby. Dej, to będzie
Jo dzisio jako kurier przywiozłam śruby Marcinowi i paczka. Marcin tam skocze po dachu. Spawie se.
Co robiłaś?
No przed chwilą przyszła, bo był dziś festyn taki.
Okej.
No u nas, do dzieci.
Co?
Do dzieci u nas we wsi.
W przedszkolu?
No nie no, na terenie szkoły.
Aha. No to fajnie.
No.
Co, jak ci się to widzi?
Fajne to będzie.
No lepsze, nie?
No dużo lepsze, pewnie.
Masz.
Nie spadnij.
Kurwa mać.
I
Uwaga. Możesz nagrać, jak się spawie na wysokości i fachowiec.
no.
Co?
I wiecie, co jest najlepsze? On ma klapki na nogach. On w laczach tam spawie.
A ja w czym? W klapeczkach.
Eee. Marcin, ja się przy tobie nerwowo wykończa.
Czemu?
Bo już mnie trzepie.
Co cię trzepie?
Strach o ciebie. Boże, Marcin, ja cię błagam, uważaj na siebie.
Tu jak koza skoczy.
Ja, kozica górsko. Skoczę po dachach. Nawet nie po dachu, bo to dopiero przymiarki. Kurde. Mol, Marcin.
No. Ale mam maskę dzisiaj, wczoraj nie miałem maski.
No jo. Wow!
Bo mi spoliło ryj.
Kochani, Marcin dojrzewa. Jak go zacznie boleć już.
No, wczoraj nagrałem odcinek sam, ale... Ale samemu to wiesz co.
Tak, wiem.
Będę nagrywał taki chwilowy.
No.
Co robiłem.
O, a tu kukurycka. O, i pszczółka. Kura między kukurydzą.
Co?
Że kura między kukurydzą.
A w paczkomacie byłaś?
Byłach?
To przyjdź ta paczka jeszcze, możesz otworzyć.
A co to tam jest? Dobra, otwieramy ta paczka. Paczuszka.
Daj mi ten pistolet jeszcze.
O, idziemy trochę na bok. Paczka otwierana na łonie natury.
Kurwa, co za...
Marcin, prezent od siebie dla siebie. Zaraz obejrzymy, co tam. Uuu, tu paragon, to jest ważne. Paragon. Paragon do kapsy. A, no to obejrzymy, co to, co to tu się kupił. Uuu. Tak jedną ręką to tak średnio. Co? Działo! Druga strona. Działo. Test przeszła. Ciekawe, jak długo Marcina pochodzi. <laughs> No nie wiem, czemu tu jest taka darmowa reklama. Nie zapłacili. O Boże, żeby no Marcin nie stał się latający.
Trzymaj.
I odśledzaj, by ci podobał te blachy.
Dobra, przykręc, przykręca te, co tu są i dopiero nas, następne.
Co? Dać mi jeden tu.
Zaraz.
Do tej zerwie się mało przyjść.
No.
To jeszcze trzy centymetry.
Dociś pierwsze do mnie tu. <clears throat> Kaj nie jest.
Tu. Tu widzisz na tym chyto, Marcin. Na tych rostkach chyto. I to też.
Wiele tam brakuje.
trzy centymetry.
A tu?
Tak.
Z drugiej strony.
Co?
Dźwignij przodkiem tu i pociś ją.
Idzie. To ona trzymie na tych rostkach. Ona pójdzie na górę.
No.
Chyba za daleko, nie?
Czekaj. Hej, tu muszę popuścić.
Pasuje. Marcin. Jeszcze. Dołem jeszcze, tam od gospodarczego trochę. No dobry.
Czekaj, czekaj. Pasuje?
Ja.